Tarnowski żużel to same dobre wspomnienia. To spotkania rodzinne, to spotkania firmowe. Dlatego warto to kontynuować. Dlatego też warto się spotkać i spróbować od nowa to zorganizować.
A skłoniło mnie to, że miałem przerwę jakieś 2 lata, bo wcześniej tam pomagali jak mogłem. Zmienił się zarząd, wróciłem i jestem i będę wspomagał dalej.
Sportowa to awansu do pierwszej ligi. Organizacyjnie, żeby wróciły dawne czasy w klubie, żeby było tak sympatycznie.
I tarnowski sport, żeby jednak trochę wypłynął na wyższe fale.
Powrotu do pierwszej ligi, później do Ekstraligi i samych sukcesów.
No, zapraszamy tarnowskie firmy z rejonu Tarnowa, okolic do wspólnej pracy i zaangażowania się w tarnowski żużel.
Zachęcam wszystkich sponsorów Tarnowa do wspierania sportu żużlowego.